Wraz z początkiem 2013 roku weszła w życie ustawa zrównująca i podnosząca wiek emerytalny dla kobiet i mężczyzn do 67 roku życia. Decyzja koalicji PO-PSL była niepopularna wśród dużej części społeczeństwa, choć popierana przez rzeszę ekonomistów. Tymczasem w parlamencie trwają już prace nad prezydenckim projektem ustawy, który zakłada powrót do stanu sprzed wprowadzenia zmian. Emeryci mają być młodsi, ale czy w związku z tym również biedniejsi, sprawdzał Przemysław Ciupka.
Na czele specjalnej podkomisji powołanej do rozpatrzenia przygotowanego przez Kancelarię Prezydenta Andrzeja Dudy projektu ustawy zakładającej ponowne obniżenie wieku emerytalnego stanął kaliski poseł PiS Jan Mosiński.
Obniżenie wieku emerytalnego do tych lat, o których wspomnieliśmy, 65 mężczyźni, 60 lat kobiety, nie spowoduje drastycznego obniżenia emerytur. Daje natomiast istotny argument każdemu z nas. Prawo wyboru. Chcę skorzystać z tego przywileju lub też nie chcę skorzystać. Dotychczasowa ustawa wprowadza przymus. To jest sukces, w cudzysłowie oczywiście, Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego, że kazali nam pracować aż do śmierci.
Prace nad projektem, uwzględniając wagę planowanych zmian, prowadzone będą w ekspresowym tempie. Ustawa ma być gotowa na 1 stycznia 2017 roku.
Żeby wygrać wybory, można proponować ludziom i ich mamić tym, że obniży się wiek emerytalny nie do 60, 65. A mówię, dlaczego nie obniżyć wieku emerytalnego do 50 i dla kobiet, i dla mężczyzn, tylko skąd wziąć później pieniądze na emerytury? Bo to jest problem. Mamy starzejące się społeczeństwo, emerytów jest coraz więcej, ludzie żyją coraz dłużej na tych emeryturach i potrzebne są pieniądze, których nie ma. To jest problem czysto ekonomiczny.
Znalezienie pieniędzy potrzebnych do utrzymania stabilności systemu emerytalnego przy jednoczesnym starzeniu się społeczeństwa wydaje się w całej sprawie kwestią kluczową.
Odsetek osób w wieku 60 lat populacji wynosił jakieś tam niecałe 10%, około 8%. Szacuje się, że w 2050 to będzie około 13-14 punktów procentowych, więc z tego punktu widzenia no to jest ogromna grupa. Też patrząc na to makroekonomicznie, to jest grupa osób, która może tworzyć podaż pracy.
Starzeją się nie tylko Polacy, chociaż w tym momencie wiek emerytalny 60-65 wpisywałby się w średnią europejską. Trzeba zaznaczyć, że na stopniowe podwyższanie tej granicy do lat 67 zdecydowały się Belgia, Chorwacja, Czechy, Niemcy, Dania, Francja, Grecja, Włochy, Norwegia i Hiszpania. W Wielkiej Brytanii oraz Irlandii wiek emerytalny docelowo ma wynosić nawet 68 lat. Polskie związki zawodowe postulują jeszcze uwzględnienie w ustawie okresu składkowego. Po przepracowaniu 35 lat na emeryturę mogłyby przejść kobiety, po 40 latach mężczyźni.
Oczywiście te emerytury mogą być niskie i o tym też będziemy informować społeczeństwo, ale podkreślam raz jeszcze, to będzie prawo wyboru, a nie dyktat, który do tej pory obowiązuje w Polsce, wprowadzony głosami Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego.
O tym, że wraz z obniżeniem wieku emerytalnego obniżone zostaną również stawki emerytur, przekonana jest opozycja.
Istnieje takie zagrożenie, że jeżeli w dłuższej perspektywie te emerytury byłyby bardzo niskie, to wtedy konieczna byłaby pomoc socjalna dla tych osób, które miałyby te emerytury zdecydowanie za niskie.
Podobne obawy wyraża część ekspertów, a wskazuje się przede wszystkim na niepokojące prognozy dotyczące kobiet.
I już w tej chwili w starym systemie średnia emerytura kobiety była mniej więcej 25-30% niższa od emerytury mężczyzny. Po wprowadzeniu czy przywróceniu niższego wieku emerytalnego ta różnica zdecydowanie wzrośnie, nawet do 50%.
W kilkunastu powiatach południowej Wielkopolski świadczenia emerytalne pobiera blisko 120 tysięcy osób. To ponad 4 tysiące więcej niż przed 5 laty. Zarysowuje się więc pewna tendencja. Prawo i Sprawiedliwość argumentuje, że chce dać Polakom wybór, który został im odebrany przez poprzednią władzę. Z kolei obecna opozycja pomysł ponownego obniżenia wieku emerytalnego uznaje za spełnianie nieodpowiedzialnych obietnic wyborczych. A wielu wyborcom coraz trudniej uwierzyć, że w perspektywie kilku lub kilkunastu lat planowana zmiana będzie już zmianą ostatnią. Dla wydarzeń Przemysław Ciupka.